Czołem żołnierze i funkcjonariusze, że się tak wyrażę. Dzień szósty mojego G S B. Dzień ostatni marszu z moim kolegą. Jutro jedzie do domu, a ja zacznę iść sam. I myślę, że wtedy dopiero <laughs> zacznę sam sobie wszystko układać w głowie, bo teraz jest fajnie. Są chwile, gdzie idziemy we dwóch, sobie rozmawiamy, śmiejemy, żartujemy, ale są też chwile, kiedy oddzielamy się gdzieś tam na ileś metrów i każdy jest w swoim świecie. Ja bynajmniej tak mam, że mam swój świat, który sobie tam gdzieś układam, przypominam i w ogóle. A jutro będę sam ze sobą. Hmm, cóż jeszcze? Zauważyłem pewną taką e, rzecz na szlaku, bo mijałem tutaj wielu ludzi, turystów jednodniowych, kilkudniowych, e, grupy, które chodzą i jest jednak w moich oczach gdzieś jakiś tam niepisany podział na G S B-owiczów i na innych. Owszem, fajnie jest, witamy się, rozmawiamy o różnych rzeczach, co tam na szlaku i w ogóle, ale każdy, że tak powiem, w swoim zakresie marszu się trzyma. Także ja też to zauważyłem, że u siebie mam takie coś, że bardziej serdecznie właśnie podchodzę do ludzi, którzy idą G S B. Aczkolwiek tych drugich też lubię i szanuję, absolutnie. Żeby nie było, że jestem jakimś tam człowiekiem dążącym do podziału. Wręcz odwrotnie. Ja bardzo lubię ludzi, kocham ludzi, ale też jestem bardzo ostrożny, bo życie mnie wielokrotnie... Życie. Ludzie. Czasami z mojej winy, czasami <laughs> z winy kogoś pokarało. Ale generalnie staram się wierzyć w ludzi. O, powiem tak. Dzień szósty G S B. Idę dalej. Trochę popadało z rana, ale teraz jest świetnie. Do zobaczenia. Pozdrawiam wszystkich szybkich podróżników. A, szybki. Faktycznie. Kijek dzisiaj uratował mi może moje G S B. Bo tak poszłem do przodu i gdybym nie miał się czym podeprzeć, pewno nosek byłby <laughs> nie taki ładny jak teraz. Pozdrawiam serdecznie. Na razie. Hejka.